Witajcie, kochani. Teraz jesteśmy w Warszawie, obok food trucków <laughs> i obok stadionu, obok Centrum Nauki Kopernik.
Centrum Nauki Kopernik. To tam akurat.
Tam jest stadion, a to jest Kopernik, tak?
To jest Kopernik.
Gdzie?
No.
Tamto to Kopernik. O, tamto za drzewami to Kopernik. No.
To też.
No to dobra, to też podobno Kopernik. No to w każdym bądź razie dzisiaj, kochani, ma być takie wydarzenie, jak się nazywa, jak to spadająca noc gwiazd? Nie.
No,
<laughs> Noc spadających gwiazd. No.
to jedyny dzień w roku, kiedy mają być widoczne Perseidy, tak?
O, widzicie, to jedyny dzień w roku, kiedy mają być widoczne Perseidy, tak?
Tak. Tylko w mieście nic nie widać, no bo to jest zanieczyszczenie świetlne i tu jeszcze mamy chmury.
Tak, no. No dokładnie, czyli w mieście nic nie widać, bo jest zanieczyszczenie świetlne, no i generalnie dzisiaj jest taki dzień, że się tam Kopernik, czy ktoś tam inny, pewnie Kopernik, umówił z miastem, tak, że wyłączą te wszystkie światła, żeby było widać te gwiazdy wszystkie i w ogóle, ale jak widzicie jest tak trochę burzowo, znaczy padał już deszcz ogólnie, ciężko powiedzieć, czy ciągle będzie padał, albo czy się w ogóle rozjaśni, bo jeśli się rozjaśni, no to super, nie?
No.
Bo jakby to ma być dzisiaj i w ogóle, ale jeśli się nie rozjaśni, no to ci panowie i panie z food trucków i nie tylko ci, co są tam na trawkach, i my też, to będziemy rozczarowani, no ale no to jakby już jest niezależne od nas. Także zobaczymy, jak to wyjdzie.